Może to pomoże Ci się przebudzić. Wyobraź sobie, że tuż po Twoich narodzinach załącza się stoper z Twoim życiem i załóżmy, że zostało Ci sto lat życia, czyli Twój zegar zaczyna tykać. I tak na dobrą sprawę można powiedzieć, że od tego momentu zaczynasz powoli umierać. A co gorsza, wcale nie jest powiedziane, że dożyjemy tych stu lat. Założę się, że chodzisz na cmentarz, jak mijasz takie malutkie nagrobki, no to sobie zdajesz sprawę, że nasze życie jest bardzo kruche i nieprzewidywalne i nie ma gwarancji, czy będziesz żył kilka dni, kilka miesięcy, lat, czy, czy dożyjesz czterdziestu czy, czy stu lat. Nie ma takiej gwarancji. Dlatego wyobraź sobie, że podczas narodzin ty już zaczynasz powoli umierać. I mam nadzieję, że to ci troszeczkę pomoże się przebudzić do tego, żebyś zaczął działać, żebyś zaczął żyć, żebyś zaczął coś zmieniać w swoim życiu, żeby po prostu nie było za późno.